Pokażę wam, jak zrobić czerwony nick. Wchodzicie sobie tu, wpisujecie se, o ja już to miałam wpisany, patrzcie, wpisujecie sobie tu, to, to, ten znaczek, wpisujecie kolor, kolor, wpisujecie i potem równa się, na przykład jak chcecie czerwony, R, E, D, jak chcecie greena, to wpisujecie po prostu green i potem tu, tu wpisujecie ten znaczek na końcu i potem robicie na przykład swój nick, na przykład ja wpisuję swój nick, no byle jaki po prostu. Um, na przykład możecie swoje imię. No i potem robicie kit i macie czerwony nick. Więc zostaw, a pokażę wam jeszcze zielony nick. Wpisujecie ten znaczek, no kolor, um, poczekaj, to tak było? Poczekaj, widzimy się, jak to zobaczyć. Tak sprawdziłem i tak, to jest tak. Dobrze wpisałem. Dobra, to jest red. I znaczek i green. G, R, E, N. I patrzcie. Potem poczekajcie. Dobra, musiałam to naprawić, ale tutaj na, po swoim kolorze niku um, postawiacie taki znaczek i potem wpisujecie swój nick. I patrzcie, macie zielony nick. No i zostawcie łapkę i suba po więcej. Więc na razie, pa!